Była taka piosenka 4 osiemnastki w moim samochodzie. No tutaj mamy 4 tostery w naszej kuchni. Nie rymuje się, ale pasuje.
No dzięki wam, dzięki waszym łapkom i waszym subskrypcjom idziemy sztaba do przodu.
Tak, słuchaj, mieliśmy jeden toster.
Tak, budżet w wysokości 123 zł został zainwestowany, no i zużycie prądu wzrasta sztaba. No jak ja robię kanapkę, pach, robię drugą, pach, sztaba trzecią, pach, tu czwartą, zamykamy w takich odstępach, że jak tą wyciągniemy, coś tutaj matematykę użyjemy i będzie.
Słuchajcie, kupowałem w sklepie 3 dodatkowe tostery, to ludzie brawo bili. Polska idzie do przodu, ludzie już po 3 tostery kupują.
Mamy chleb tostowy i przedstawię zasady, bo nie każdy pamięta. Do każdego hiperturbo tosta dodajemy 3 składniki.
Tak!
Sztaba, zaczynaj.
Mamy tutaj śmietanę, 12, mamy cebulkę, ok. I zwykłego śledzia Matiaska chciałem kupić i wyobraźcie sobie, przysięgam, nie było, ale znalazłem coś ciekawego. Filety śledziowe a la anchois.
Rozumiem, że cebula, śmietana i ten śledź to miał być po prostu śledź w cebuli i śmietanie.
Tak, tak. Ale widzę, no nie zdradzam.
Ja... Dobra, nie patrz. Zacznę od tego, że mieliśmy mało sera. Żółtego prawie w ogóle nie mamy, więc też wziąłem mozzarellę.
No bo to taki oklepane, nie?
Do mozzarelli będzie Nutella, a do Nutelli, człowieniu, w ostatnim odcinku zainspirowałeś mnie chipsami, które nie chrupały.
No nie chrupały, no ale to jest większe troszkę, tak może.
Tak? No, chciałbym iść w to, bo może to będzie jakieś ciekawe, wiesz. Czekaj, bo ja mam tu kable za krótkie. To ja już moje grzeję, ty też już swoje grzej.
W jednym z ostatnich odcinków robiliśmy tosta, w którym był szprot w oleju i śmierdziało to strasznie okrutnie, ale smakowało naprawdę, naprawdę dobrze.
Tak.
I poszedłem mocno teraz w rybki. Mamy łosoś, drożyzna exclusive, sushi, drożyzna exclusive, ale from Japan i mamy też surimi classic.
Ale ja nie lubię sushi, człowieku. No nie lubię sushi, ale to spróbuję, sztaba.
Ale łososia to lubię.
Powiem ci, ty poleciałeś Distinguish rybnym, a ja polecę Distinguish deserowym. No dobra, przesadzam z tym.
O, masz czarpone!
Wjeżdża.
Aż się oplułem.
<laughs> Ej, masz czarpone?
Masz czarpone!
Do masz czarpone wjadą biszkopty.
A moja lubi sobie pociumkać.
Twoja mała? Czy mówiłeś teraz o żonie?
Ta i ta w sumie.
I kawa. Więc robimy, ty zrobiłeś sushi Janushi, a ja robię tiramisu Janushi.
Ale to może być bardzo ciekawe, ponieważ ty kupiłeś, to jest ta kawa, nie chcę reklamować, ale Velvet, ona jest rozpuszczalna, ale tak super drobno.
Jak to zrobić, sztaba? Może bo...
Ja bym schował wszystkie produkty i po kolei robił, bo mamy jedną deskę.
No dobra, to ja sobie tu, to dawaj tu, ja sobie odłożę.
Ja bym chciał od razu powiedzieć, że to nie jest tak, że my sobie przygotowujemy i myślimy o jakimś odcinku i czytamy w necie jakieś połączenia. Po prostu człowiek wchodzi do sklepu, a często nie ma czasu i bierze pierwsze rzeczy, które mu trafią się w oko.
Czy sztaba wygląda na okrasę, a ja na...
Czy mogę cię prosić w międzyczasie, żebyś to otwierał z tyłu, a ja tutaj będę... Ty, a my nie mieliśmy tam Nutelli otwartej?
Wyleję wodę. No nie, z którego niby odcinka?
Ale jaja, zjadają nam chłopaki z firmy. O Jezu, ja chyba lubię Nutellę.
Ja tak uwielbiam otwierać majonez, jak jest taki gładziutki, tą pierwszą łyżkę.
Ale on ma te takie od... Ten świderek jeszcze majonez, nie?
Tak.
Daję 3 sztaba.
Nie, ale one są malutkie.
Moim zdaniem nie ilość zrobi jakość. Jakby powiedział Steve Jobs, less is more.
Tak mówią tylko ludzie, którzy mają miliardy na koncie. To jest właśnie to.
Tak, tak.
To mnie tak wkurza.
Tak, i że... Tak. I że pieniądze szczęścia nie dają i tego typu rzeczy.
No, no.
No pewnie nie dają. No i dobra.
Ale słuchaj, jest solony popcorn, jest popcorn maślany, jakieś tam smaki.
Ale będzie torpeda. Tak.
Dla mnie mistrzem jest zawsze tylko i wyłącznie solony.
I ja już czuję, że moja kanapka będzie sztosem, bo też mamy pewną rywalizację w tych kanapkach, mimo...
To deser, nie kanapka.
Tak, bo my nie jesteśmy ekipa Freeza, co się zakłada o 1000 zł, bo pieniądze dla nas, jak już przed chwilą powiedzieliśmy, no, ale my się zakładamy o lepę, co?
Ale słuchajcie, o 1000 rubli. Ile ma rubli? O lepę, tak. Oceniamy szczerze, nie, że zaraz nie będzie mi to smakować.
Tak. Ale robimy miejsce 1, 2, 3 i 4. Pierwszy i drugi nie dostaje lepy, a za trzeci i czwarty się dostaje lepę.
Poprosimy teraz tutaj o taką tablicę, żeby to rozpisać.
Wytłumaczenie zasad. Wytłumaczenie zasad.
<laughs>
Chodzi o to, że jak masz dwa ciulowe, to dostajesz dwie lepy. To jest toster numer 1.
To ty robisz, czy teraz ja mam robić?
No teraz ty masz robić.
To ja poproszę teraz tak, nożyks. Nożiksu do krojenia cebulę.
To ty tam wyciągaj, ja tu się zajmę cebulą.
Dobra.
Słuchaj.
Zawsze otwiera się na drugą stronę.
Tak. I przez przypadek w moją stronę skierowałeś.
Ale czekaj, ja też oberwałem, jestem ranny.
Sztaba jest ranny, kulinarny kaskader.
Ranny od śmietany. Moim planem było tak.
Jednego próbujemy.
Tak, jednego próbujemy.
Najgorsze jest, że ja nienawidzę śledzi i wiesz, że to jest...
Ale to jest anchois.
Ale lubię anchois.
Skubany jest słodki.
A czemu jest taki różowy w ogóle?
Nie wiem.
Ale nie ma zapachu, w ogóle, nic.
No ej, nie, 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 nie. To jest naprawdę dobre.
To jest obleśne. To nie smakuje ani śledzi.
O nie.
Znaczy ja nienawidzę śledzi, ale to nie smakuje ani śledziem, ani anchois.
No nie, no.
Niewiarygodnie niesmaczna słodycz przez zasypana solą.
No mówię, ale czujesz słodkie?
Czuję tu jakąś, nie wiem, coś, jakąś pastę oliwkową, coś.
Ja nie wiem, co tu jest.
To jest, o, tu są oliwki narysowane i to mnie pewnie zainspirowało.
Ale...
Bo to jest taka słoność tej anchois, oliwki. Nie. Pamiętaj, że robisz dwie wersje identyczne, nie że sobie jakąś, mi jakąś, bo je oceniamy.
Oczywista oczywistość, popatrz.
Ile tej cebuli? Tyle sztaba?
Bo nie tak, bo to trzeba takie piórka zrobić. O.
Co to ma wspólnego z piórkiem? Widziałeś kiedyś gawrona z cebulą zamiast piórek?
No ale muszą być jakieś nazwy fajne, nie?
Wiesz, co to ma wspólnego z piórkiem? To jest to samo, co koń i koniak. Rum i rumak. To jest dokładnie to samo.
O kurde, powiem ci, tost ze śmietaną. Nie wiem dlaczego, ale wygląda ciekawie.
A ona jest taka idealnie biała, to jest tak...
Tak, gdyby ktoś nie wymyślił wyrazu biały, to powinien na ten kolor mówić śmietana.
Śmietana!
Powiem ci tak, biały też powinien się nazywać mascarpone, coś czuję.
A lubisz sobie mascarpone tak z łyżeczki wciągnąć jak nutellę?
Na 5 sposobów na pokazywałem, jak robić lody.
I było mascarpone.
Musicie zobaczyć ten odcinek i było mega boom. I właśnie tam głównym składnikiem jest mascarpone. Uwielbiam. A nie, to nie jest białe. Śmietana była bialutka.
Nie, śmietana to białe, to jest takie...
To jest białe jak nasze białe t-shirty po roku noszenia, no. Ale stary, powiem ci tak. Ja uważam, że to powinno być mascarpone od dołu i od góry. Więc
Nie no, dalej to jest jeden składnik, więc zgadzam się.
tak.
Ale tam równie dobrze mogłeś też nutellą posmarować.
Mogłem i zrypałem według mnie. Uwaga.
Po co ty je łamiesz?
5 sposobów na...
Bo dwa całe by się nie zmieściły, a tak się zmieszczą.
Jak zmieścić dwa na jednej kanapce? To jest czas, żeby zaśpiewać. 5 sposobów na bawi i uczy.
5 sposobów na bawi i uczy.
Lekka nutka dekadencji.
Ale to musisz delikatnie zrobić, bo...
Żeby nie nadać gorzkości, nie?
Tak.
Jak anielski pyłek to biorę.
To jest tak ciekawe, czy ta kawa nie zepsuje, bo ona może tylko zepsuć, albo tylko ulepszyć.
Ale teraz zobacz co, przez przypadek zrobiłem tak, że ten środkowy kleks wchodzi w te tutaj miejsce. Rozumiesz? Powiedziałem przez przypadek, czy pomyślałem? Chciałem zrobić tak, że wiedziałem, że tu będzie dziura.
Ale to zaplanowałeś!
Tak, i teraz zobacz. O!
Nie wiem, czy lubisz te paluszki?
I to chciałem powiedzieć, czy ja mogę go spróbować, sztaba?
Tak, bo one są super.
Serio?
Tak jak u nas jesz na przykład pasztetową.
To pachnie lepiej niż ten śledź, który miałeś przed chwilą.
Paluszki rybne to jest taka pasztetowa wśród owoców morza.
Mhm. To nie złe. Spoko.
I sushi, tu już otworzyłeś.
Sztaba.
Ale sushi to trzeba będzie ładnie...
Ale kurde, zasmakowało mi to.
Co? No to zjedz sobie, to otworzymy drugie. O, już się... O, nie.
Dobra, może je wyciśnijmy na te kanapki, rozsmarujmy.
No nie, bo to musi być razem z tym. Będzie dobrze, teraz przekroję.
Ja pierdzielę tosty z sushi, człowieku.
Dobra.
Ale ja ciągle na tego patrzę. Ale on będzie.
Dawaj chlebek, dawaj chlebek, bo jeszcze musimy otworzyć pysznego łososia.
Czy my jeden próbujemy? Ale wiesz, że to tak wychodzi, że my nie próbujemy, tylko głodni przychodzimy na odcinek, nie?
Ale nie mów tego na głos.
Tak, no bo co to próbować? Uuu. Wiesz co, sztaba? To będzie pyszne.
W to z tych moich dwóch pomysłów to w ten najbardziej wierzę. I surimi.
O nie, sztaba, znaczy, <laughs> muszę wytłumaczyć te zasady, nie? Musimy to przykryć i zamknąć.
Wiem. Będzie dobrze. Zrobimy jeszcze tutaj.
Ty zawsze idziesz na ilość, sztaba!
Nie idę na ilość.
Pójdź jak Amaro!
Amaro to mógłby z naszych odcinków już dużo fajnych rzeczy wykminić.
Tak, gdyby Amaro oglądał nasze odcinki, to nie musiał knajp zamykać, człowieku.
Ha!
<laughs>
Jest forma? Jest forma.
Dobra, to ja sobie swoją docisnę, okej?
A dociśnij swoją.
Ty, rzeczywiście, wątpiłem trochę w to.
A, sos sojowy!
Dawaj do góry. Ciekawie to wymyśliłeś. No dobra, sztaba, ja to odkładam na bok.
Okej, wyciągam. To słuchaj, to teraz małe cięcie, ogarnięcie i wsadzanko. Ja pierdziu, gorący, mój jest gorący, trzeba wsadzać.
Mój ten. To może robimy walkę.
Kogo wystawiasz?
Ja wystawiam łososia. Łososia sushi. Łososia sushi.
Szczerze, stary, ja nie mogę z tobą walczyć, to jakby walczył Jeep z Ferrari, no.
Ja wsadzam łososia.
No dobra. To ja cię uraczę dziwnym smakiem.
O kurde, felek.
Popcorn, mozzarella i...
Czekoladę w formie Nutelli. Ło!
O no nie.
Nie!
Chyba wygram, bo twoje się w ogóle nie zrobią. Dajemy sobie 3 minuty i zaczynamy sprawdzać, czy jest ok.
Dobra. Wchodzimy w świat ekskluzywnych dań rybnych. Wchodzimy w świat, który rozpromieni wasze podniebienia i spowoduje, że to, co do tej pory znaliście jako smaki, przestanie się liczyć. Zapraszam do łososiowo, susiowo, surimowo, tostowo. <laughs>
Wow! Ale powiem ci, idealny stopień wypieczenia. Czy rozcina...
A!
O kurde, nie skleiły się sztaba.
Już jest minus.
Czekaj, rozcinamy dla Kuby, nie? Widzisz to, Kuba? Co tu się dzieje?
O Boże święty.
Sztaba. A! Przecież ja wsadziłem drugi.
No. O nie, to już jest.
Ja bym dał mu jeszcze 30 sekund, a możemy jeść. Ma rybno-słodki smak.
To surimi dużo daje, ponieważ było go dużo, a jest takie fajne, ma taką fajną konsystencję, delikatną, miękką.
Mhm. To jest dobra kanapka dla fanów ryb.
Ciut za mało sosu sojowego.
Mhm.
Powinien być w środku, moim zdaniem. Jeżeli chcielibyście to otworzyć, to nie musicie dodawać sera żółtego, ponieważ myślę, że on może tylko zepsuć. Tutaj te produkty są na tyle takie miękkie, fantastyczne, że ser żółty nie jest potrzebny.
Sztaba? Nie mogę być wredny.
Wyszło. Ale tutaj akurat miałem nadzieję i rzeczywiście w porządku.
Oj, sorry, nie trafiłem w deskę. Wypadł tutaj serek.
Ale mało.
Wiesz co, sztaba? Może te tostery, które się już sprawdziły, dajmy je tutaj.
Czuję tylko Nutellę.
Mhm. Zamknij oczy i coś czujesz. Chleb z nutellą.
No tak.
Popcorn w ogóle nie chrupie.
O Boże, to popcorn był.
No. Oceniajmy to w kategorii walki, skoro tak jemy.
Tak. Popcorn zniknął tak samo jak chipsy w poprzednim odcinku.
No. Tak, niestety oprócz Nutella skanibalizowała wszystkie smaki. Wszyściusieńkie.
To jest alfa Nutella.
No dobra, sztaba, no, ściągam czapkę.
No przyznam sobie tutaj, tak.
Ty sobie przyznaj.
Zwycięstwo.
Czekaj, bo ja przez to wszystko nie dodałem moich, sztaba.
Tu jest przecież ta śmietanka, śledź.
Co to jest? Co to jest? Śmietana? A ja mam, pamiętacie?
O, ale gorąco.
O, patrz, o tym mówiłem. Wiedziałeś, co się stanie? Jak się... Ale ty, pięknie się zamykają. No, powiem ci, szapoba, że te takie pomysły, o Jezu, napaćkam ryb, one na razie przechodzą, one przechodzą.
Ale aż dziwne, bo człowiek na to patrzy na składniki i mówi, nie, no to będzie bez sensu, nawet nie wiem, czy chcę oglądać ten film, przecież wiadomo, że to nie wyjdzie.
Czy co 50 tysięcy subów, jak tu nikujemy dania, to weźmiemy jakieś tosty i zrobimy do nich sosy właśnie i podamy je tak, jak je trzeba.
Tak, ale już zrobimy takie, tak jak mówisz, zrobimy takie kompletne danie, za które w restauracji by się zapłacili gruby hajs i byliby się zadowoleni.
Ale w sensie postaramy się, przetniemy sobie surimi, ułożymy, może masełko, coś.
Tak. Czyli takie
Tuning postaw, tak.
Profi Tuning Garnish Restauraton.
Wow!
Ale dobra, wystarczy tych zagranicznych słów.
Ja bym już chyba sztaba zaryzykował. O! Wsadziłem palca do środka, jakie mascarpone gorące! Ach.
Jeżeli robicie sobie tosty, nie wsadzajcie palców do środka. 5 sposobów na. Bawi i uczy.
Nie wolno nigdy tego normalnie powiedzieć.
5 sposobów na. Bawi i uczy.
Bawi i uczy. Już widzę ogromny plus dla mnie przy konkurencji, że zrobiły się szybciej niż twoje.
Dlaczego? Nie no.
Ty, czemu to tak pachnie czosnkiem?
Wygląda jak ten. Jak kawałek kartonu czy czegoś.
Ty, no środek pachnie czosnkiem.
Trochę suche.
Mhm. Nic tu nie ma. Kanapka z chlebem.
<laughs> Kanapka z chlebem i pustynią.
Mhm. O! Teraz sztaba.
No to jakoś nierówno musiałeś nałożyć.
Czekaj, czekaj, daj tutaj.
Teraz czuć mascarpone.
Ale nie jest słodkie. No niestety.
Inaczej, ten biszkopt spowodował, że tak jakbyście zrobili tost z tostem, nie?
Mhm.
Ale jedno co jest pewne, po tym chce się pić.
Ale...
Ale nie, że polecamy.
Nie.
To nie jest. To nawet nie mówię, że nie urywa dupy, to nawet paznokcia nie urywa. Tak.
Dobra, no to inaczej. To punkt dla mnie, tak?
<laughs> O! O! To jest, ta śmietana chyba jest tak gorąca, nie?
Czy ty w jednym z ostatnich odcinków prosiłeś montażystów, żeby zmontowali... Nie liż palców!
A! A!
Żeby zmontowali moje piski?
Tak, teraz poproszę o moje.
No. No właśnie.
O!
Nie liż palców. Dobra.
Próbujmy. Ale śmietana tutaj będzie trzeba poczekać, coś czuję. Ale to aż dziwne.
Wsiąknęła cała.
Nie uważasz, że to jest dziwne?
No, powiem ci, tost jest taki bladzio w środku.
Jakby nic się nie działo.
U kurde, sztaba.
Ale pachnie!
No, pachnie. Teraz...
Ale to cebulka daje taki zapaszek, taki fajny.
Tak. Kurde, ja słabo lubię cebulę, sztaba, chyba będę musiał to źle ocenić.
No nie, bo zaraz powiesz, że robię tylko pod siebie, ale <laughs> to jest dobre.
Trochę zasłona, dlatego wypada gorzej niż moje. Nie, nie, no żartuję.
Ale...
Inaczej, zdecydowanie gorszy od tego. Bo pierwszy gryz, jak jeszcze ta słoność się nie rozlała po całym ryjku, był okej.
Aha. Zasłony i nie da się tego uratować. W tych składnikach, które tu są.
Nie. Nie.
Zasłony.
Ale mój się da uratować.
Jak ktoś ma czas i nad tym popracuje, to można. Tak.
Okej, czyli 1-1, tak?
To nie jest dobre, nie róbcie tego. Ale da się uratować. Coś z tego da się zrobić. Może coś da się zrobić.
Znaczy inaczej, nie, nie.
Tutaj już nic.
Sztaba to trzeba posmarować dżemem wiśniowym.
Ale kwaśnym drzewem.
Tak, i by było przepyszne.
Chłopaki!
Dobra, poczekaj, ale według nas, bo nie wiadomo, czy przyjdą, więc zróbmy tak, żeby miało to ręce i nogi.
Okej, no.
No miejsce numer 1, sztaba. No zdecydowanie to.
Dla mnie to. Tak.
Miejsce numer 2.
To tutaj.
To, numer 2 Nutella, ale Nutella, tak jak wcześniej mówiliśmy, zabiła wszystkie smaki.
Tak.
Ale jest dobry tost na słodko. Numer 3, no bo to się zgodziliśmy, i numer 4.
I numer 4. Ale zgadzam się, zgadzam się. Chciałbym to przesunąć numer 3, ale do zimnego piwka by pasowało. Ale tu nie o to chodzi. To musi być samo w sobie dobre, tak?
No ja jedna lepa, dawaj. I ty druga. Trzymaj okulary, bo ja całe lepy od ciebie dostaję. I co? Już się wam ryki uśmiechają. Zaczynajcie tak, może od tego, po jednym. Proszę Goli.
Dla mnie ta kawa zrobiła robotę i to jest dla mnie numer 1.
Kurde.
Czekolada, no ciężko jej nie kochać. No trzeba być jakimś, nie wiem, bucem, co lubi śledzie i brudne stopy.
Numer 2, dobrze.
Numer 3, numer 4.
<laughs> A ty Goli?
No tak, numer 1 to.
Dobra.
Bardzo mi smakowało. Numer 2 z tym biszkoptem.
Dobra.
Jakby tego śledzia wymoczyć, to by był bardzo dobry, ale trójkę dałem trzecie miejsce i tam to czwarte.
Panowie, dziękujemy. Jak będziecie głodni, to was zapraszamy.
My również dziękujemy.
Słuchajcie.
Czujemy się zaproszeni.
No i tylko to pokazuje, że każdy ma swój smak. Chodź spróbujemy na zimno.
Ale słuchaj, no to...
Dżem i trochę cukru.
Tak, brakuje tutaj kolejnych składników.
To jest bardzo dobra baza, żeby dalej eksperymentować, nie?
Tak.
My wam dziękujemy. Wy eksperymentujcie razem z nami w kuchni. Kłania się kulinarny kaskader Sebastian i kulinarny kaskader Marcin. O kurde, imionami powiedziałem.
<gasps> Teraz nas wyszukają.
W Google.
A jeszcze tego słonego sobie.
Ale było dobrze. Trzymajcie się, pa!